Chodźmy razem na zakupy. Cena dobra. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Filmiku, gdzie jestem przed Pepco i chciałam wam pokazać nowości jesienno-halloweenowe, które są w Pepco. Widziałam ostatnio bardzo dużo takich fajnych inspiracji i stwierdziłam, że przyjadę tutaj, zobaczę, jakie tutaj mają nowości i chciałam was zabrać ze sobą. Widziałam też y, kilka osób pokazywało, że mają fajne dresy dla kobiet w ciąży, bo są takie bardziej luźniejsze. Nie są jakieś like maternity specjalnie stworzone dla kobiet w ciąży, ale że e, mogą być e, bardzo fajne. To, to chciałam to spróbować. E, no i jak mówię, też zobaczyć, co jest fajnego jesiennego w Pepco. So, chodźmy razem na zakupy. Tutaj nasze Pepco się mocno zmieniło. Teraz wszystkie rzeczy takie ciuchowe są na samym przodzie. No i co mi się podobało, te welurowe kolory takie jesienne. No i to są te dresy. Niestety nie było przymierzalni w tym Pepco, gdzie byłam. I wiedziałam, że nie będę mogła, jakby dla mnie nie pasowały też za bardzo kolory. Dodatkowo dostałam dresy akurat od koleżanki, ale myślę, że to będzie taka fajna opcja jak dla kobiet w ciąży, bo wygląda, materiał jest bardzo taki a, miły, nie jest za ciepły, bo nie wiem jak wy, ale ja akurat w ciąży bardzo jestem taka, like, ciepło mi jest bardzo. Też mieli fajne kapelusze i dużo takich fajnych, ciekawych jesiennych kolorów i jesienne, jesienne ubiory już są wszędzie w Pepco.
You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said, you said to me, to me. It seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me.
Akurat jak weszłam, to zauważyłam, że mają dyniowe świeczki. W tamtym roku nie zauważyłam, żeby Pepco miało dyniowe świeczki. To chciałam wypróbować i zobaczyć, jak, jak ten zapach i jak to u nas by się sprawdziło. Też mieli różne te jesienne dekoracje, nie tylko na Halloween, ale takie typowe jesienne, dyniowe, piękne suszone kwiaty. Mi się ten wzór na tej dyni bardzo podobał. Też tutaj Taka szklana dynia, czy w sumie jest plastikowa, ale wygląda jak szklana i w środku można wsadzić baterię i to się fajnie świeci. Akurat y, <laughs> tą wzięłam, myślałam, że może Wam pokażę, ale niestety nie zaświeciła tutaj dla mnie. Też są takie bardziej tradycyjne dynie y, z motywem trochę takim halloweenowym, bym powiedziała. Są też y, dynie takie welurowe i e, też takie dynie, które mi się bardzo podobały, to były takie flicowe. Są kubeczki dyniowe. Ja mam jeden, który kupiłam w Dealz chyba dwa lata, trzy lata temu i zawsze się pytacie, gdzie ja je kupuję. No, y, mój kupiłam akurat w Dealz, tak jak mówię, ale też są w Pepco. To jak szukacie takiego dyniowego kubeczka, to y, tutaj byście też mogli to znaleźć. Jeśli chodzi o właśnie taki motyw kubkowy i też halloweenowy, to były takie tatuaże dla dzieci, co można było kupić. My akurat mamy ten Happy Halloween w domu z tamtego roku, to niektóre rzeczy się u nich powtarzają z, z poprzedniego roku, ale mi to nie przeszkadza w ogóle, bo mm, bardzo fajny był ten cookie jar z czarownicą. Jak wiecie, co roku organizujemy imprezę halloweenową, to też kilka rzeczy stwierdziłam, żeby kupić z tej części takiej imprezowej. Też były różne przebrania i dla dzieci, i też trochę tak na niby dla dorosłych, bo były takie mniejsze i takie bardziej tradycyjne mm, kostiumy, takie jak Wiedźmia czy, czy coś takiego. To mi się bardzo podobało, bo mi przypomina Edgar Allan Poe. No i te świeczki były bardzo ciekawe, bo wyglądają czarne, a jak się palą, to robią się czerwone. So stwierdziłam, że to może też Was zaciekawić, jak coś takiego szukacie. No tutaj jest taki bardzo podobny kubek, który Wam opowiadałam już, taki dyniowy. No i te flicowe dynie tak mi się spodobały. Myślałam, że naprawdę fajnie wyglądają, że od razu wsadziłam do koszyka, bo wiem, że bardzo chętnie będę dekorować tutaj dół. No i też było bardzo dużo krasnali. Ja kilka w tamtym roku kupiłam, to w tym roku nie stwier- stwierdziłam, że już mam kilka, że nie potrzebuję więcej, ale jak szukacie takich krasnali, ja uwielbiam na święta mieć ich w domu. My mamy sporo i na Boże Narodzenie, i też na właśnie jesień. To jak wy, wy byście szukali, to w Pepco jest sporo. Jeśli chodzi o jesienne rzeczy dla dzieci, to też jest bardzo dużo, nawet można zrobić taki maci-maci z dorosłymi. Ta pierwsza kurtka jest bardzo podobna w, w dziale dla kobiet. No też były takie kurtki przeciwdeszczowe, też spodnie przeciwdeszczowe, to jak szukacie, to cena jest bardzo korzystna.
Dla chłopców też mieli takie fajne zestawy, czy to było w części dla chłopców, myślę, że dziewczynki też spokojnie mogą to nosić. Te overalls były super, bardzo mi się spodobały. No i też ta piżamka, to jakby dziewczynki potrzebowały piżamki, to bym starała się znaleźć w ich rozmiarze. No i ten zestaw taki sweterkowy jest cudny. Bardzo się wahałam i chyba może wrócę, żeby kupić dla koleżanki, która właśnie urodziła dzidzię, bo naprawdę jest przecudny ten zestaw. Też jest mnóstwo czapek i na jesień, i na, i na zimę, to jakbyście szukali. My akurat mamy z tamtego roku czapki z Pepco i bardzo fajnie się piorą, nie mamy żadnych problemów z, z nimi. I też jest dużo takich fajnych jesiennych, też wiosennych sweterków. Nie takie na sto procent ciepłe, a, ale takie wystarczająco ciepłe. No i też te zestawy dwa w jednym, bluza ze spodniami, to u nas też się bardzo mocno sprawdza. Są różne kolory, różne wzory, to myślę, że jak szukacie takie, takie zestawy, to Pepco jest dobre miejsce na to. Okej, wróciłam do domu. Słuchajcie, <laughs> zostałam ostatnio influenced przez influencerkę, którą oglądam często. I ona polecała te hair extensions i właśnie próbuję. So, pierwszy raz próbuję. Dajcie znać, czy wam się podoba. Ale chciałam wam pokazać, co kupiłam w Pepco, bo moim zdaniem, jak szukacie rzeczy na zimę dla dzieci, to super, bo teraz są bardzo fajne rzeczy moim, moim zdaniem. Kupiłam dziewczynkom, do takiego stopnia, że kupiłam dziewczynkom. Też pokażę wam, co kupiłam na jesień Halloween tutaj u nas i kilka polecajek poza, poza Pepco też dam na koniec. Dobra, pierwszą rzecz to są te takie spodenki przeciwdeszczowe dla Emy. Mamy dla Matyldy, ale cena jest moim zdaniem bardzo dobra, bo kosztowały trzydzieści złotych. I też jak są takie, wiecie, cieplejsze dni e, zimą, to można też zamiast tych puchowych spodni to te skorzystać i, i tak dalej. E, dodatkowo Ema i Matylda chodzą do takiej szkoły przedszkola, że nawet jak trochę pada, to wychodzą na zewnątrz. So, to nam się na pewno przyda, sprawdzi i tak dalej. Jedynie co mieli tylko rozmiar dziewięćdziesiąt osiem i Maty- Ema już chodzi w sto cztery czasami, ale patrząc się na nie tak moim okiem wyglądają, jakby mogłyby pasować, to muszę jej najpierw tam spróbować. Najwyżej jak nie będą pasować, to oddam. Kolejną rzecz to kurtka zimowa dla Matyldy. Znowu Ema ma, podejrzewam, że Ema ma. Muszę jeszcze na sto procent sprawdzić. Ciepła jest, jest długa, fajny jest ten wzór, bo nie jest taki, wiecie, różowy, różowy, ale nadal wystarczająco różowy, żeby dziewczynkom się spodobały. Jest długa, to już mówiłam, ale to, to też jest dla mnie ważne i kosztuje siedemdziesiąt złotych. So naprawdę Wow. A może na takie, wiecie, jak będzie minus trzydzieści, ja nadal chyba żyję w takich kanadyjskich rzeczywistościach, bo nadal myślę, że jak będzie minus trzydzieści stopni, to ta kurtka nie wystarczy, ale mamy kilka dni takich zimą w Polsce, rzadko to się zdarza. Gorzej było w Kanadzie, ale myślę, że jak najbardziej się sprawdza. Muszę popatrzeć, bo wydaje mi się, że Matyldy kurtkę z tamtego roku będzie za duża na Emę. To jest duża szansa, że też kupię dla Emy. No ale chciałam upewnić się, czy nie mamy w domu. Moja koleżanka właśnie jest w szpitalu, będzie rodzić dzidzie i znalazłam taką różową czapeczkę idealną właśnie jak się urodzi. Też na takie jesienne, zimowe dni, so stwierdziłam, że sprezentuję jej to. Po prostu nie mogłam się wstrzymać, ale też jest bardzo dużo, jak widzieliście na filmie, jest bardzo dużo fajnych jesiennych takich zestawów dla dzieciaków. Moje dzieci akurat mają jeszcze dużo rzeczy, dużo ubrań, to nic nie potrzebują tak na zimę. Jak wasze dzieciaki potrzebują czy coś, to też jest taki fajny moment. Kolejną rzecz właśnie taką zimową, to, którą kupiłam dziewczynkom, też byłam pod wrażeniem ceną. Sprawdzę od razu, czy im pasują te buty. Dla Emci kupiłam rozmiar dwadzieścia cztery, dla Matyldy dwadzieścia dziewięć. Ona może mieć trzydziestkę, jak mówię, nie jestem pewna, ale te buty są, moim zdaniem są skórzane, bo są skórzane, bo jest napisane, że są skórzane, czy to podeszwa jest skórzana. No wyglądają, żeby były wodoodporne, nie jakoś tak mocno, e, like na sto procent nie będą przemakać, ale w miarę wodoodporne, fajnie wyglądają, mi się spodobały ten look. Mam nadzieję, że dziewczynkom też się spodoba. To kupiłam dla nich to i też kosztowały po czterdzieści złotych. To naprawdę cena dobra. No i tutaj już wracamy do takie bardziej jesienne rzeczy. To były te dynie, które kupiłam, które są takie flic, filcowe. Bardzo mi się spodobały, myślę, że fajnie wyglądają i były po osiem złotych. Te kolory też mi się podobały, są takie idealne na jesień. Jak wiecie, co roku my organizujemy imprezę halloweenową. To jak już były takie halloweenowe, dyniowe talerzyki kupiłam, e, też e, te kubeczki. E, za dużo tego nie chcę mieć, też takie, wiecie, napkin, serwetki. Też wszystko było po tam kilka złotych, to kosztowało, to były po cztery złote, kubeczki po cztery złote, talerzyki tak samo. No i też pomyślałam, że może będzie fajnie, żeby dzieciaki zrobiły sobie jakieś tatuaże czy coś. Halloweenowe tatuaże też mieli cały zestaw tych. I ostatnią rzecz, którą chciałam wypróbować, to pierwszy raz widziałam dyniową świeczkę w Pepco i chciałam wypróbować, jak pachnie. Bardzo ładnie wygląda. Ma lekki taki zapach Dyniowy, nie jest taki aż intensywny i chciałam po prostu zobaczyć, jak się sprawdza, bo dzień przed byłam w Sinsay i kupiłam tą świeczkę, która też jest dyniowa i ma taki fajny, silny zapach, że dzisiaj podjechałam i kupiłam dwie inne, bo za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, za trzynaście złotych jeszcze nie widziałam, czy nie wąchałam tak intensywnego like, zapachu tego dynio, dyniowo-cynamonowego. So bardzo, jak jesteście koło Sinsay, to wypróbujcie te świeczki, bo jak mówię, dwie trzy godziny paliłam wczoraj i cały dom miał zapach takiego cynamonu. Pięknie. Ja uwielbiam ten zapach taki dyniowy, cynamonowy, kardamon. Dla mnie to jest taka pełna jesień. Um, so wiem, że może nie każdy lubi ten wzór, ale można tak postawić, jakby co, jak <laughs> lubicie, jak jest takie dyniowe, to możecie tak postawić i naprawdę bardzo, bardzo fajny zapach, so to jest na sto procent, to polecam. Ten jeszcze nie wiem, czy będzie taki intensywny zapach, ale powiem na Instagramie. Jak nie obserwujecie mnie na Instagramie, to polecam. Możecie tutaj znaleźć poniżej, to, to polecam. Dobra, kochani, to jest taki mój haul jesienno... jesienno-zimowy w sumie już, bo tutaj takie jesienne, zimowe y, rzeczy. Dajcie znać, co teraz e, polujecie w Pepco. Jest jedna rzecz, co widziałam w Pepco na ich e, stronie na Instagramie, to jest taka dynia z uszami myszka Mickey i nadal będę szukała, bo nie mogę znaleźć tutaj koło mnie, ale może mi się kiedyś, kiedyś uda. To dajcie znać, czy coś jeszcze polujecie, jakie są wasze ulubione sklepy na jesień, na zimę. Dajcie znać też w komentarzach poniżej, jak te włosy wam się podobają. Też dajcie znać. Nie jestem, jestem na sto procent pewna, zawsze marzyłam o takich włosach, wiecie, ale mam o wiele mniej na głowie. A to też dajcie znać, czy wam się y, podoba. Jak takie filmiki wam się podobają, to kciuki do góry. No jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Oh, i future baby. Bye! Pa!